Gun Talk Music.
Artystyczna dusza.
Dobra, dajcie jakieś łapy! Dobra, dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. Wbijam sobie na bit i go teraz skruszę. Oddaję mi wygraną, pierdolony Kacper dobry duszek. I to jest proste. To jest teraz ziom łatwe, no bo kiedy wpadam, to wygrywam to jak Ghostbusters. Artystyczna, jadę w pętlach. Artystyczna, jak Babinci możesz kucać do pętla. To jest oferma i kiedy wpadam teraz mam tu bragi. Jak Picasso rzucam tu na ciebie obrazy i to jest proste. Cisnę teraz suki, jarania nie ogarnąłbyś pizdo nawet w Muzeum Sztuki i to jest proste. I teraz mogę wkurwić suczkę. Zamknij mordę, po co ten sztuczny uśmiech?
Pięć. Sześć, dobra. Twój temat, Milu, to koperta spod stołu.
Yo, yo.
Koperta spod stołu.
Yo, Don, ja nie wziąłem hajsu, weź to tłuku, bo wiedziałem, że z tobą wygrał, wywróżyli mi z fusów. To jest proste, sprawdź, napierdalam kurwa frapsy. Wiesz, że wchodzę, wpadam do rap gry jak pieprzony artyst. Dobra, chciałeś być fotografem, rzucam ekstra. Poszedłeś na studiach i nie sprawdziłeś się na sesjach. Dobra, sprawdź, napierdalam, to jest kmina. Jaka sesja? Studio nie zaczynaj nagrywać. Lecz Kałach nagrywa, follow-upem zacznę pedale. Później obejrzysz w domu, powiesz, o, rzeczywiście przegrałem. I to jest proste, kiedy nie poznałem, bo kiedy wchodzę na tych bitach, ten gość jest, to jest frajer. A twoją dupę tyle razy lizałem, synek, do dzisiaj zakleja koperty na moją ślinę. To jest proste.
O!
Kurwa, ja tutaj płynę, kiedy wchodzę jednym wersem, ciebie typku zabiłem.
Pięć!
Muzeum Sztuki, dobra, sprawdź, wchodzę głową, na zdjęciach jesteś jak Hada. Nie wyjściowo.
Przejście, po dwa wejścia bez tematu.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Pa, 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 pa. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Obejrzę filmik, nie wiem czy powiem przegrałem, ale spojrzę, no Milu jest pedałem, miałem rację. Wypierdalaj na wakacje, kiedy gramy, no to zgarniam zawsze niezłe tu owacje. Fotografia, gram na bitach, ta pizda jest jak zdjęcie, bo zawsze się mnie cyka. Jeszcze raz więc sprawdzaj, jadę tu kolego, a ciebie kurwo nie chcą nawet wziąć do albumu rodzinnego. I to jest kurwa proste, jadę no i dobra, twojego albumu nie kupi nawet fotograf. I to jest proste, zajebiście, a twoja dupa jest tak gruba, że jej zdjęcie profilowe jest panoramiczne.
Pięć! Przejście.
Dobra, jestem pedałem, no i masz rację, mordo. Dowiedział się dopiero po tym, jak dałem mu obciągnąć. To jest proste, sprawdź. Bijam, sprawdzaj tu, chłopaku. Album zdjęć, nikt nie chce cię tam na traku. Dobra, sprawdzaj, napierdalam, kiedy wchodzę tu z hasłem. To album Łajzo, to album z Dumbledore. I to jest proste, sprawdź, napierdalam, kurwa. Właśnie, i napierdalam, wchodzę, kurwa, tutaj mam jazdę. To jest proste, wchodzę na bicie. Profilowka twojej niuni to cipa. I zgłosiliśmy nadużycie.
To jest proste, sprawdź, napierdalam.
Pięć!
Kiedy wchodzę, no to bijam i kurwa tu tak składam. I to są no majki złomowe, na majki złomowe. Ja już nie wiem, czy to usta, czy kurwa wargi sromowe.
Ostatnie wejścia!
Dobra, dobra. Lecimy. Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. Fan Harry'ego Pottera, więc się zamknij. To, że pizdo wygrasz, to już możesz włożyć między bajki. I to jest proste. Ja ci nie obciągałem, cisnę jeleni. Ja cię dziwko dzisiaj ściągam ze sceny. I to jest proste. Cisnę tutaj z gejem. Ty mnie nie ściągniesz, bo masz kurwo stuleje. I to jest proste. Cisnę kurwa męci. Ściągam ze sceny takich typów jak Torenty. I to jest proste. Propsuję Torrenta. Milu, skończ nawijać. Torrenta. I to jest teraz proste. I kiedy wchodzę, bywa.
Pięć!
I kto w tej walce może dziwko lizać?
Yo, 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 dobra, pływać napierdalam, teraz wchodzę w to słowo. Twoje usta, pierwsza cipka, która jest poziomo. To jest proste, sprawdź, napierdalam. Kiedy wchodzę, no to bijam i od finału wara. To jest proste, twoja panna jest stara cwelu. Każdy was wieczór to noc w muzeum. To jest proste, bijam tutaj człowieniu. Wpadam Milu twoim flow i pancem usunąłem w cieniu i człowieniu nie ma szans, bo kiedy wchodzę tu chłopaku, odjebałem kutas się szybko, bo nie mam czasu.
Pięć!
What? I to jest proste, tu chwila. Ty tu sobie tu pływać i gibać ryba. Poleciały łuski.
Nie.
Ja zaczynałem.
Jak wam się podobała ta walka? Tak, lepszy był finał niż poprzedni. Dobra, czy uważacie, że w tej walce lepszy był Milu? A może uważacie, że lepszy był Ryba? Dobra. Co sądzicie, chłopaki? Trzy, cztery. No to dogrywka. To dogrywka. Dogrywka dwa razy po trzydzieści sekund na jeden temat, nabicie, zmiana kolejności. Teraz zaczyna Milu. Masz Majka?
Dobra, lecimy.
Macie jeden temat. Wasz temat to Zamek Książąt Mazowieckich.
Ha. Oni krzyczą dogrywka, dogrywka. Debil się uśmiechnął, bo usłyszał dogrzybka, dogrzybka. To jest proste. To cipka, napierdalam, no i wygrywam tutaj na bitwach, to jest proste, napierdalam, kurwa teraz ziomku. Twoją królową miałem po jednym książu. I to jest proste, napierdalam chłopcze, a Milu formę Mazowsze. Jeśli to kminisz, kiedy wchodzę, napierdalam, to jest puste. I rozpierdalam bitwy, kurwa, w każdym województwie.
Pięć!
Taką dziwkę chyba za prostytutkę. Milu wygrywa bitwę, to kurwa jest krótkie.
Przejście. Zamek Książąt Mazowieckich, Ryba.
Dobra, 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 dobra. Gadałeś wcześniej o muzeum, to cię zniszczę, ziomal. Tak cię wypatroszę, że zrobię z ciebie eksponat. A twoją dupę ruchałem nieraz, ziomal, ale ją z nią zerwałeś, więc jest twoja eksponat. I to jest teraz proste i wbijam tutaj pięknie. Kiedy gramy z wersem, to wygrywam ewidentnie, a twoją dupę miałem po zamkowym, rzucam sztosa, bo to dla mnie zwykła locha. I jeszcze raz, więc sprawdzaj, rzucam teraz w panczu. Milo to jest bankrut, mam go w hokejowym zamku. I to jest proste, cisnę, mam tą siłę.
Pięć.
Jaki zamek na tym wejściu się przekręciłeś.
Ostatnie wejście, chłopaki.
Yo, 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 yo. Kiedy wchodzę, no to wbijam i rozpieprzam na majku. Penis tej królowej, kurwa, nikt nie chce uwolnić z zamku. I to jest proste, kiedy wchodzę, no to bijam, no i jesteś mały ziomuś. A jak pery najebany cię rucha, to jesteś na białym koniu. To jest proste, sprawdź, lecę to słuchaj. A jak Perego ruchasz, to rżniesz głupa. I to jest prosto też. Słuchaj, kiedy wchodzę, no to mam treść, słuchaj. Kiedy wchodzę, no to bijam tutaj teraz ziom, robię show. Chcesz mi kurwa jeszcze mówić, że masz flow?
Pięć.
Ponad, kiedy wchodzę, no to bijam, jaki tu eksponat. Kiedy wchodzę, jadę ćwoki. On mówi, że ma flow, ja nagrywam z A$AP Rockim.
Ostatnie wejście, Ryba.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Wpadam sobie na bit i jesteś kurwa mierny. Twój pysk w zamku Trynkiewicza robił za bank spermy. I sobie tutaj wpadam i niszczę te ofermy. Kiedy gramy dziwko, to mi lepiej tutaj przerwij na białym koniu. Jadę dobrze tu na kminach, ty na czarnym koniu, bo jebany przez Murzyna. I to jest proste, jadę tutaj, łajzo, rzucam hardcore. Jesteś gorszym czarnym koniem niż Bambo. I teraz gram to, jadę teraz typie, wypierdalaj pizdo prostować bambusy w Afryce.
Pięć. Koniec dogryweczki w tym półfinale. Musicie się zastanowić teraz poważnie, który zasługuje na miejsce w finale. Poczekajcie, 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 poczekajcie. Dobra, dobra. To liczymy głosy, tak? Bo... Dobra, czy uważacie, że lepszy był Milu? Czy uważacie, że lepszy był Ryba? Jeszcze raz zastanówcie się za jednym. Milu! Ryba! Dobra. Chłopaki. Trzy, cztery. Milu wygrywa tę walkę!